Wszystko to, co na mnie teraz patrzy i wszystko to, do czego teraz tu w tym studio mówię, w sumie jest także waszym, jako liderów, narzędziem pracy. Każdy dzisiaj może być hostem i to w tym nowym kanale, podcaście The Host, chcielibyśmy pokazywać. Jak to będziemy robić? Zapraszam. Otwieramy się dziś i robimy duże wprowadzenie do spotkań z ekspertami, którzy znają się na nowoczesnej komunikacji, ale także z liderami, którzy tą swoją drogę na scenę już przeszli. Czasami ona nie jest łatwa, czasami ona jest okupiona bólem, cierpieniem i wstydem. To, co jest największym wyzwaniem liderów, z którymi pracuję od wielu, wielu lat, to to, że boją się utraty własnej reputacji. Zresztą w podręczniku pokazującym, jak wyglądała droga na scenę wielu tych, którzy pojawili się na TED, jest o tym sporo mowy. Każdy, kto ma markę, każdy, kto ma nazwisko, każdy, kto ma pozycję, dzisiaj trzy, cztery razy zastanowi się, czy na pewno powinienem się publicznie pojawić, czy powinienem zrobić to tak, czy inaczej. Być może mam w zespole kogoś, kto robi to zdecydowanie lepiej, czy w takim razie wypada, żebym ja się też tam pojawił, bo przecież mogę wypaść gorzej. Czy to dobra droga? Nie. Czy to łatwa droga? Nie. To zawsze jest maraton, to nie jest sprint, ale to, co mam nadzieję będzie pomocne, kiedy będziecie na tym kanale i będziecie go słuchać i będziecie go oglądać. Swoją drogą zachęcam już teraz do kliknięcia dzwoneczka albo innego guzika, który sugeruje subskrypcję. To jest podsłuchiwanie tych, którzy umieją w słowo, umieją w prezentację, umieją w zachowanie na scenie także, nie tylko sam Jarek, ale także tych, którzy przeszli już tę drogę i wiedzą, gdzie było wygodnie, gdzie udało im się upaść, gdzie udało im się wstać, co zrobili właśnie na przykład w takiej sytuacji, kiedy na tej scenie język się plątał, gniótł i nie prowadził tam, gdzie mógłby prowadzić. To będą także spotkania z ludźmi, którzy potrafią w dykcję, potrafią w emisję głosu, potrafią we wszystko to, co jest przypisane trochę do roli hosta. Tak swoją drogą dzisiaj, jak popatrzymy sobie na wiele waszych ról, to one jasne, że się zmieniają, jasne, że dochodzą nowe, niewiele odchodzi tak swoją drogą, ale te dwie, które pojawiły się wokół liderów ostatnio, to są host i speaker. Host to jest ktoś taki jak ja teraz, czyli ktoś, kto nie używając promptera, nie używając notatek, akurat w tym momencie powinien kontrolować to, co dzieje się po drugiej stronie, to, co dzieje się wokół niego, powinien przepracować sobie to, z czym wychodzi przed publiczność i powinien reagować na każdą niezapowiedzianą, naturalną sytuację. Host jest od tego, żeby posprzątać. Host jest od tego, żeby przygotować miejsce dla speakera. Ten speaker to jest osoba, która wchodzi, może y, krótkim small talkiem przywitać się z hostem, może zacząć dialog z publicznością, ale potem jest od tego, żeby dowieść pewną obietnicę złożoną w tytule tego wystąpienia. To jest dzisiaj bardzo istotne i ważne i też o tym będziemy na tym kanale dużo mówić, czyli jak układać sobie to, z czym chcemy przed ludzi wyjść. Dzisiaj badania ostatnie pokazują, że w ciągu dwudziestu lat zmieniła nam się i zdemolowała nam się tak naprawdę umiejętność skupiania na rzeczach ważnych. I choćbyśmy nie wiem jak bardzo chcieli kogoś naprawdę posłuchać, to dwadzieścia lat wstecz. Mieliśmy dla niego dwie i pół minuty, dzisiaj mamy dla niego czterdzieści siedem sekund. Co nie oznacza, że ja też zaliczam się do publiczności, jestem mniej inteligentny niż byłem te dwadzieścia lat wstecz. Mam inny kontekst, mam inny bagaż, ale jednocześnie moja głowa, mój mózg dosłownie, wasz też, to jest zmiana ewolucyjna, sprawia, że z automatu nam się to skupienie szybciej niż kiedykolwiek wyłącza, dlatego że takich jak ja, hostów, mówców, autorów, twórców jest tak wielu, że każdy próbuje kupić naszą uwagę, każdy próbuje od nas coś wziąć i każdy próbuje sprzedać nam swój czas, a jednocześnie wy, tą walutą, którą macie, jest także wasza godzina, pół godziny albo i mniej. I do tego momentu dochodzimy. Dlatego układanie sobie dzisiaj prezentacji, dlatego przygotowywanie się do wyjścia na scenę powinno być zaplanowane i powinniście mieć na to czas w swoim kalendarzu. Bo jeżeli nie, to będzie bardzo trudno, szczególnie w takim czasie, gdzie musicie zawrzeć wszystko to, co mieliście do tej pory zapakowane w dziewięćdziesiąt minut, w czterdzieści pięć minut, w zdecydowanie krótszym czasie, a efekt chcemy osiągać lepszy niż do tej pory, no bo wszyscy patrzą, no bo kamer jest wszędzie pełno, no bo mikrofonów jest wszędzie mnóstwo i rejestrują to w odpowiedzialny sposób. Dlatego nowy kanał od Voice House, The Host, będzie oczywiście nawiązywał do podręcznika The Host. Będzie w nim sporo wiedzy, która krąży wokół podręcznika, krąży wokół Voice House. To, co jest istotne i ważne, poza wiedzą ekspertów, chciałbym, żebyście usłyszeli na tym kanale, i to za chwilę się zdarzy, będziecie mogli usłyszeć pierwsze rozmowy z tymi liderami, którzy na tej scenie już są, na tej scenie radzą sobie całkiem nieźle. Moje rozmowy z nimi, trwające po kilkadziesiąt minut, to są rozmowy, w których chciałem, żeby pokazali, jak mierzyli się ze swoimi słabościami, jak zabierali się za swoją prezentację, jak w ogóle dzisiaj wygląda ich nowoczesna komunikacja. To są często szefowie dużych organizacji, dużych firm z kilkutysięczną załogą, kilkusetosobową załogą, często międzynarodową, więc i kontekst kulturowy, i kontekst płci, kontekst kontekstu. Często y, sytuacje, które są przed zarządem, sytuacje, które są przed zespołem, sytuacje, które są na town hall globalnym, gdzie różne kraje pokazują różne swoje umiejętności, też są im pisane, no i trzeba się w tym jakoś odnaleźć. Jakie mają na to sposoby, kogo słuchają, kogo podpatrują, jak się uczą, o tym wszystkim w nowym miejscu od Voice House, który będzie nazywał się The Host Podcast. Zapraszamy serdecznie, gdziekolwiek tylko lubicie słuchać albo oglądać swoje podcasty. Do zobaczenia.